Że czuję, że będą ryby. Krąpie i leszcze.
Albo coś jeszcze.
I może coś jeszcze.
No.
Jesteśmy dzisiaj na łowisku Wyspa. Zawody działaczy Okręgu Polskiego Związku Wędkarskiego w Koszalinie.
Dzisiejsza impreza została sfinansowana z programu Społecznik.
Gruntowcy łowią na stanowisku od jedenastu do trzydziestu trzech, a spławik mamy na stanowiskach od trzydziestu siedmiu do sześćdziesięciu ośmiu.
O, można łapać. Dobra.
Powodzenia.
No.
Jaka taktyka na dzisiaj?
Jedyna słuszna, najlepsza.
Krótki kij, szóstka i bliżej brzegu. Dalsza jedna linia będzie na piętnastu metrach, druga linia tutaj na wysokości trzcin. Mniej więcej tak będę odławiał te pojedyncze drobne płoteczki i ukleję.
jedenasty metr, zanęcanie dwie linie, także tyle, co mogę na chwilę obecną powiedzieć.
Przygotowania trwają.
Tak, przygotowania trwają.
A co pan robi?
Teraz akurat robię nowy zestaw, ponieważ zdeptałem spławik jeden i w związku z tym muszę <laughs> zrobić sobie tego, bo chcę bardzo delikatnie akurat wędkować. W związku z tym na ciężko nie chcę, tylko tak na zero przecinek osiem, jeden gram, nie? Żeby po prostu przechytrzyć rybę.
Czyli taka taktyka na dziś.
Tak, taka taktyka. No tutaj fajnie mam konkurencję, bardzo fajnie, bo tutaj obok wicemistrz świata. Tam drogi znowu wicemistrz świata, ale podlodowy, Sebastian Nowakowski. Tutaj młody chłopak. Także naprawdę dzisiaj jestem zaskoczony mile, że tak dużo jest tego, tych, tych działaczy, nie? Bo najwięcej było działaczy, z tego co pamiętam, w dwa tysiące chyba trzynastym roku. To było nas osiemdziesiąt jeden osób, nie? A teraz akurat
Teraz koło sześćdziesięciu osób.
Tak, no to tak bardzo fajnie, nie? A to, ale widzę, że tutaj można popatrzeć na osoby, to tak stara wiara. Bardzo mało osób jest, których no, część tych ludzi już odeszła, jak to się mówi, na odpoczynek, a część młodych akurat nie widzę takich młodych, zaangażowanych, no Damian tylko tutaj z tych takich chłopaków, co, co są, nie? A tak to wszystko ludzie, którzy po prostu przez wiele lat akurat wędkują, nie? I tak nie się mile spotkać akurat niektórzy, ten odszedł, tamten żyje, ten jakoś się czuje, także takie to życie z wędkowaniem. No dobrze, teraz.
Pan, pan całe życie wędkuje?
To znaczy ja zacząłem wędkować od, można powiedzieć tak, no już, już od osiemdziesiątego roku.
To z kim pan zaczynał?
No, z kolegami z ulicy. Z kolegami z ulicy. Pojechałem do lasu, wyciąłem leszczynę. Pojechaliśmy na rzekę, zło-, złapałem szesnaście płotek i tak się zaraziłem. Pojechałem drugi raz, nie złapałem nic. <laughs> No a później to już leszczyna dwuczęściowa, później bambus, trzyczęściowy bambus, później kołowrotek sobie sam zrobiłem, później kupiłem kołowrotek. No i tak się zaczęło. A teraz wszystkie metody. A na zawodach, jak to na zawodach. No. Raz się złowi, kilka razy nie. Czasami się wygra.
Całe życie?
No prawie, bo tata mnie <laughs> nauczył, więc y, y, tak, y, tak sobie i potem ja męża wciągnęłam w to i, i odwrotnie.
No proszę, zazwyczaj bywa odwrotnie.
No a tu było ten i tak, i tak pomalutku.
Pięć minut do końca!
Czyli jak była pani mała, to pewnie chodziła z tatą.
Tak, na, najlepszy prezent mój to był bambus, wędka bambusowa, którą dostałam. To się chwaliłam wszystkim, że taką dostałam prezent taki.
Mhm.
Tak patrzyli na mnie jak...
Koniec zawodów!
Chciałem serdecznie wszystkim podziękować. Dzisiejsza impreza została sfinansowana z programu Społecznik.
Zwycięzcą kategorii spławik został Sebastian Nowakowski. cztery tysiące czterysta pięćdziesiąt punktów. I grunt. I zwycięzcą tej kategorii został Damian Krzysztofiak. trzy tysiące czterysta trzydzieści punktów.
Kolego prezesie.
Mamy jeszcze jedną kategorię do nagrodzenia. To jest dla drużyn z kół. Drużyna miała maksymalnie cztery, czterech uczestników. Pierwsze miejsce zdobywa drużyna Niedalino. osiem tysięcy siedemset dziewięćdziesiąt pięć punktów. Na ten wynik pracowali Laskowski Krzysztof, Olszewski Michał, Zabuski Tomek i Krzysztofiak Damian.
Dobra, dawaj. Chodźcie tu panowie.
Drużyna numer dwa to drużyna Rosnowo, wicemistrzowie.
Wicemistrzowie.
Trzecie miejsce, drudzy wicemistrzowie. Chciałem powiedzieć, że to jest wynik godny uwagi ze względu na to, że tutaj była drużyna w składzie tylko trzech osób, ale osiągnęli sześć tysięcy osiemset punktów i to jest drużyna w składzie Masewicz Marian, Perkowski Zbigniew i Ryszard Dzikiewicz. K M P Koszalin.
Pani leszcza wyciągnął.
No, takiego. No, tam se pływa. <laughs> W tym, aż byłam cała zdziwiona, że on wziął. <laughs>
I co?
sześćset sześćdziesiąt pięć.
Nas, nastawiać, bo ona już mi prawie, że uciekła.
No, żeby nie uciekła.
No prawie, że już mi uciekła.
No, ładnie.
No. <laughs>